Opowiadania mojego autorstwa zamieszczone tutaj dedykuję mojej uczennicy Melanii Chrząszcz. Był piękny lipcowy dzień. Wojtek z mamą, jak zwykle, spędził przedpołudnie na plaży. Trochę kąpieli, trochę opalania i dużo, dużo piaskowych budowli. Wojtek uwielbiał morze. Nie pamiętał wakacji bez morza. Często uśmiechał się do wspomnienia ze swojego pierwszego tu pobytu. Wszystko było takie niezwykłe. Ten ogrom wody, ta wspaniała ilość piasku, cudowne i zawsze ciekawe poszukiwanie kamieni, zachody słońca. Tak, te zachody słońca. Nigdy nikomu o tym nie opowiadał. Bał się, że wyda się śmieszny. Przecież chłopakowi nie wypada chwalić się takimi zachwytami. Ten dzień niczym nie wyróżniał się od tych wszystkich tu spędzanych. Morze nigdy nie sprawiało mu zawodu. Zawsze była piękna pogoda. Tak było i tym razem. Około godziny 17 wyruszył z Jaśkiem i Maćkiem na spacer plażą. Trochę się ścigali, a potem puszczali kaczki na tej plaży, kamieni było w bród. Po kilku minutach postanowili odpocząć. To wtedy właśnie Wojtek znalazł w piasku chrząszcza. Jaki piękny, powiedział, biorąc do ręki nieruchomego chrząszcza. Wyrzuć go, bo cię ugryzie, ostrzegał bojaźliwie mały Jasiek. Niestety jest chyba martwy, powiedział ze smutkiem Wojtek. Może połóż go na wydmach, to dojdzie do siebie, doradził obojętnie Maciek. Chyba poniosę go trochę, odpowiedział Wojtek, przyglądając się z zachwytem pięknemu pancerzowi chrząszcza. Chłopcy ruszyli dalej. Wojtek trzymał ostrożnie znalezionego owada, oglądając co chwila, czy nie stał się cud i czy chrząszcz nie ożył. Specjalnie zwolnił trochę, chcąc częściej spoglądać na owada. Delikatnie powyjmował z jego łapek resztki mchu i trawy. Może to właśnie one przeszkadzały mu w poruszeniu się, pomyślał. Wojtek, krzyknął Maciek, nie marudź, wyrzuć tego nieboszczyka i chodź wreszcie, bo nie zdążymy wrócić na czas. Dobra, dobra, odkrzyknął zawstydzony Wojtek. Tak bardzo chciał, żeby chrząszcz ożył. Nawet chuchnął na niego 3 razy, szepcząc cichutko życzenie, żeby ożył, żeby ożył, żeby ożył.
Doszli wreszcie do znajomych schodów. Odpocznijmy chwilę, poprosił Jaś. Dobra, ale tylko chwilkę. Ułożyli się na piasku. Co, jeszcze nie pozbyłeś się tego robala? Zapytał pogardliwie Maciek. Zaraz go wyrzucę, tylko jeszcze muszę się przyjrzeć, odpowiedział Wojtek. Czuł, że Maciek będzie sobie teraz z niego żartował. Położył ostrożnie chrząszcza na koszulce. Delikatnie dotykał jego pancerzyka. Jaki on piękny, pomyślał jeszcze raz. O rany, krzyknął Jaś. On się poruszył. Zdawało ci się, powiedział Maciek. Ojej, rzeczywiście, wymamrotał zaskoczony Wojtek. Żyje, żyje, żyje! Wrzeszczał już na całe gardło Jasiek. Kto żyje? Zapytała mama Wojtka, która nagle pojawiła się na plaży. Chrząszcz, odpowiedział Wojtek. Co w tym dziwnego? Zapytała mama. Jak to co? Zapytał Jaś. Przez całą godzinę udawał trupa. Wojtek nosił go w ręku, chuchał na niego, sam widziałem. Radośnie wrzeszczał Jaś. Nie chuchałem, skłamał speszony Wojtek. Widać było jednak, że nie boi się już tak bardzo śmieszności. Żyje, żyje i jest taki piękny. Myślał i czuł trochę radości. Zaniósł cudem ożywionego chrząszcza do lasu. Następnego dnia, kiedy nikt nie widział, poszedł w to samo miejsce, aby sprawdzić, co u chrząszcza. Nie zastał go. Chrząszcz wyszedł pewnie na spacer. Mam nadzieję, że nie nad morze, pomyślał Wojtek.